Dotarliśmy do Berlina dzięki panu Mirko, który jest w ogóle geniuszem jak dla mnie. Zobaczył nas na wjeździe na autostradę, ominął nas, pojechał dookoła, posprzątał samochód specjalnie dla nas i dopiero potem nas zabrał. Okazał się mega, mega spoko typem, także bardzo, bardzo go pozdrawiamy i dziękujemy za podwózkę. I zwiedzamy Berlin. Na razie.
Głos.
<laughs>
Cześć, siemanko, słuchajcie, właśnie dotarliśmy się właśnie. Wczoraj dotarliśmy do Berlina. Przywitali nas moi super przyjaciele tutaj w ogóle, między innymi Paweł Enzo Kenzo.
Witam.
Dziękujemy w ogóle za super wczorajszy wieczór, lekką imprezę, dlatego trochę jestem przychrypnięty, nie do końca mogę kurde dobrze mówić. Ale ogólnie spoko, zaczynamy zwiedzanie Berlina, jesteśmy w Westbahnie i lecimy w Bramę Brandenburska, Siegessäule, Alexanderplatz i wszystkie inne ciekawostki berlińskie, które można tu zobaczyć, na pewno wam przedstawimy. A najlepsze jest to, że Skywalker nie chce się wam pokazać, bo na pewno ma jeszcze kaca. Ciao, ciao.
Krzysiu mnie chamsko sprzedał. Nie wiem, kiedy tyle wypiłem. Całe 3 piwa.
Ale działały.
No, jak długo nie pijesz, to jest masakra.
Dało się zauważyć. Działały.
Dokładnie. Jedziemy zwiedzać Berlin.
A to jest ogólnie nasz przewodnik, nie?
To jest nasz przewodnik.
Tylko trochę się wstydzi przed kamerą.
<laughs> Też trochę popił.
Ogólnie jestem wstydliwy, tak?
Ale mów głośniej, żeby cię było słychać.
<laughs>
Dobra, zobaczymy, co się będzie działo.
No daj mu coś powiedzieć, no. Wszystko zepsułeś.
Serdecznie witam panów z Chodźmy Stąd. <laughs>
Tak? Tak oficjalnie.
Tak, oficjalnie odwiedzili nas w Berlinie, z czego się bardzo cieszę. Miło spędzamy czas i
A teraz tłumacz na niemiecki, żeby niemieccy znajomi <laughs> zrozumieli.
Chłopaki się tak mocno cieszyli, że aż trwało to 25 godzin. Pod rząd.
no.
Doba 25 godzina jest bardzo przystępna.
Dlatego okularki, bo jakbyście zobaczyli oczy, to byście wyłączyli ten filmik. Dziękuję.
Lecimy dalej.
A szybko czy normalnie?
Normalnie.
To improwizuj. Cześć, siemanko, słuchajcie, właśnie dotarliśmy pod bramę brandenburską. Ogólnie dzisiaj jest 25-lecie upadku muru berlińskiego. Sytuacja jest taka, że jest tutaj zorganizowana masowa impreza. Jesteśmy tuż przed, poczekaj, uważaj, bo właśnie policja nas chce rozjechać. Ale jest spoko, ludzie są przyjaźni i jest naprawdę dobrze.
Idziemy tam. Podnieść trochę kadr w górę, tak, idziemy tam, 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 o, wróć, tam idziemy w stronę Bramy Brandenburskiej i tam zaraz pokażemy wam resztę, co się będzie działo.
No, zamówiliśmy sobie jedzonko. Co to jest w ogóle?
Currywurst. Z currywurst.
No dobra, raz to w życiu jadłem w Berlinie jak na razie.
Tak, i od razu szybka reklama. Berliner.
Dokładnie.
Nie jest najlepszy, ale jedyne piwo, które mieli.
A będziemy jeść i pić tutaj. I wszędzie są nieprzerywane masy ludzi.
Improwizuję.
<laughs>
Stary, jest stary, kurwa. Wyjebane, jedź. Sprawa, jedź. Sens Berlin.
Dobra,
Tak, generalna próba.
Bardzo mi się podoba to, że można tu pić alkohol. I że wszyscy są wyluzowani, mili. Generalnie chodzą prawą stroną ulicy wszyscy. Jest porządek, jest miło i zaraz będziemy jeść precle.
Spróbowałem precla. Jest serem, to jest dla mnie ogromny plus, bo bardzo lubię ser. Krzysiu potwierdza. No i co tu można więcej powiedzieć? Jest pysznym preclem. Jedzonym w Berlinie, co ważniejsze.
Uda się z jednego zdjęcia?
Niech żałują, że nie ma ich z nami.
Najcudowniejsze w naszej wyprawie jest to, że poznajemy samych cudownych ludzi jak na razie.